Już wkrótce trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku chcemy wygrać z sepsą. Gramy dla wszystkich, małych i dużych.
Kolejny raz Stowarzyszenie Licealista bierze udział w organizacji finału WOŚP na terenie Poddębic i najbliższych okolic. Nasz sztab, jak zwykle, ma numer sześć tysięcy jeden Poddębice.
Wielki finał odbędzie się dwudziestego dziewiątego stycznia na terenie Liceum Ogólnokształcącego w Poddębicach.
To dla nas ogromny zaszczyt, że jesteśmy w gronie wielu innych organizacji zbierających fundusze na tak ważny cel.
Jesteśmy gotowi, by nieść pomoc potrzebującym.
Wierzymy, że z pomocą ogromnej liczby doświadczonych i zaangażowanych wolontariuszy oraz Was, drodzy darczyńcy, Wreszcie powróciliśmy do normalności.
damy radę!
Nie ma żadnych obostrzeń związanych z epidemią, aczkolwiek ostrożności nigdy za wiele, więc uważajcie na siebie.
Przewidujemy wiele atrakcji dla małych i dużych. Występy artystów, loterię fantową, przejażdżki bryczką i limuzyną, a dla najmłodszych dmuchańce, malowanie buziek, alpaki cudaki oraz wiele niespodzianek.
Już od dziesiątego grudnia mogliście i nadal możecie do nas dołączyć, wrzucając pieniądze do specjalnych sztabowych puszek stacjonarnych.
Są one ustawione w wielu punktach naszego miasta, takich jak sklepy, zakłady fryzjerskie, kosmetyczne oraz kwiaciarnie.
Puszki stacjonarne pozostaną w tych miejscach aż do wielkiego finału WOŚP.
Możecie też kontaktować się ze sztabem w celu przekazania przedmiotów na aukcje internetowe dla WOŚP.
Każda pomoc jest ważna.
Każda złotówka przeznaczona będzie na walkę z sepsą.
Dla przeżycia chorego, u którego wykryto sepsę, kluczowe jest rozpoznanie i właściwe leczenie, optymalnie w ciągu pierwszej godziny.
Z badań wynika, że każde opóźnienie rozpoznania sepsy o godzinę zwiększa ryzyko śmierci aż o osiem procent.
Właśnie dlatego WOŚP chce wyposażyć szpitale w urządzenia pozwalające na przyspieszenie diagnozy zakażeń.
Wszyscy możemy pomóc, ale wszyscy możemy też potrzebować takiej pomocy w przyszłości, dlatego nie bądźmy obojętni.
Gramy do końca świata!
Jeden dzień dłużej!